Jezus do małego ziarenka gorczycy i do zaczynu włożonego do mąki porównuje początki Królestwa Bożego, czyli tę małą wspólnotkę, którą tworzył On i Apostołowie, pierwszą komórkę Kościoła. Ta przypowieść jest o tym, że nie liczy się rozmach, zewnętrzna wielkość ale wewnętrzna siła, wewnętrzny dynamizm, który jest ukryty nawet w czymś drobnym. Niektórzy mówią, że kościół zakochał się w liczbach i sukces ogłasza wtedy, kiedy na jakimś zgromadzeniu udało mu się, na jakimś wydarzeniu udało mu się zgromadzić dużą liczbę osób. Ale to może bardzo zniechęcać te rzeczywistości w Kościele, które są małe, niepozorne. Kiedy przyjdzie nam taka pokusa, żeby koncentrować się na liczbach, na zewnętrznym wymiarze jakiegoś dzieła, to przypomnijmy sobie tę przypowieść o ziarnku Gorczycy i o zaczenie. Przypomnijmy sobie, że nie liczy się rozmiar zewnętrzny danego przedsięwzięcia, ale wewnętrzna siła to ona stanowi o jakości Królestwa Bożego, którą chcemy przynieść, którą chcemy przekazać w danej akcji, w danym wydarzeniu.